Siemanko, siemanko, z tej strony Łukasz z kanału Osiągnij to. Słuchajcie, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat opinii innych ludzi. Jak to na nas wpływa i dlaczego tak się dzieje, niestety. Bo na pewno dotknęło Was to, że coś chcieliście działać, chcieliście pójść naprzód, do przodu, robiliście coś, byliście mocno zmotywowani, a ktoś nagle z boku mówi ci: nie rób tego tak, nie uda ci się. Zobaczysz, wspomnisz moje słowa, to ci nie wyjdzie, przejedziesz się na tym. Co inni powiedzą na ten temat, jeśli ty tak zrobisz? I często właśnie to się zdarza w naszym życiu, że ludzie inni próbują decydować o naszym życiu. I jeśli jest to osoba, która ma doświadczenie, która wie, co mówi, na przykład w biznesie, która ma doświadczenie i wie, jak ci pomóc, okej, możemy posłuchać, ale często to są ludzie, którzy nigdy w życiu nic nie osiągnęli, nigdy w życiu nie mieli takiego doświadczenia, a próbują nam mówić, jak my mamy żyć. I co to wtedy u nas powoduje? Przede wszystkim to, że my coś chcemy zrobić, jesteśmy pozytywnie nastawieni i nagle natrafiamy na ścianę. Nagle nasza motywacja opada, bo na przykład sąsiadka coś powie na nasz temat, bo na przykład sąsiad, bo na przykład znajomy jakiś. A najgorsze jest to, jak nasza rodzina jest przeciwko nas i też również wydaje taką opinię, doradza nam właśnie w negatywny sposób. I niestety często reagujemy na to i przyjmujemy te opinie innych ludzi do siebie, przez co tracimy tą motywację i przestajemy działać i nie idziemy do przodu. I wtedy tacy ludzie cieszą się z tego podświadomie, wewnętrznie, że tobie się nie udało, bo prawda jest taka, że jak ktoś ciebie ocenia, jak ktoś tobie mówi, żebyś czegoś nie robił, nie robiła, to znaczy, że sam by tego chciał, ale niestety nie potrafił nigdy w życiu tego zrobić, jest zazdrosny. Dlatego najlepszą radą jest to, jaką mogę ci dać w tym momencie, żebyś się nie przejmowała, nie przejmował opiniami innych ludzi, bo ludzie zawsze będą gadać. Nieważne, czy dobrze robisz, czy robisz źle. Czy na przykład dużo zarabiasz, czy zarabiasz mało. Czy na przykład masz taki związek, czy masz taki związek. Czy robisz to w życiu, czy robisz to w życiu. Zawsze ludzie będą gadać. I zawsze spotkasz się z opiniami pozytywnymi, z ludźmi pozytywnymi, którzy będą pchać cię do przodu, Ale również spotkasz się z tymi ludźmi negatywnymi, którzy będą mówić odwrotnie, którzy będą cię nastawiać przeciwko tej twojej decyzji. Ale pamiętaj, nigdy nie daj sobie wmówić czegoś, czego tak naprawdę chcesz, co tak naprawdę chcesz zrobić, a przez innych tego nie robisz. Czyli na przykład chcesz coś zrobić, chcesz pójść do przodu, a ktoś inny stara ci się wybić to z głowy. Zawsze działaj tak, jak ci sumienie, jak ci serce, jak ci mózg podpowiada. A nigdy, nigdy nie słuchaj opinii innych ludzi, bo ludzie zawsze będą gadać. Powiem ci, że o wiele lepiej mi się żyje, jak całkowicie przestałem słuchać opinii innych ludzi i wtedy tak naprawdę zacząłem żyć. Wtedy tak naprawdę przestałem myśleć o tym, czy robię dobrze, czy robię źle, czy tak powinienem to robić, czy powinienem robić to tak. I mnie to tak naprawdę nie interesuje. Ja pamiętam, jak na samym początku ktoś mnie oceniał, wiele osób mnie oceniało na samym początku, ale teraz tych osób nie ma, a ja jestem. Teraz te osoby zostały dawno na tym samym poziomie, co były kiedyś, a ja jednak jestem kilka, kilka poziomów wyżej. To wtedy te osoby, co mówiły mi, nie zakładaj działalności, nie rób tego czy tamtego, one stoją w miejscu, a ja idę cały czas do przodu. I wiecie co? I wtedy zrozumiałem to, że byłem głupi przez tyle lat, że słuchałem opinii innych ludzi i ciągle zwracałem na to uwagę, co ktoś inny powie na mój temat. A teraz? Teraz się śmieję tylko, żeby nie przekręcali nazwiska, bo nieważne, czy to są dobre opinie, czy to są złe opinie. Ważne, żeby dobrze wymawiali nazwisko, prawda? <laughs> I czasem się śmieję, bo takie informacje mówią, taki czasem hejt trafia, takie czasem śmieszne w ogóle niektóre rzeczy wysłuchuję na swój temat, że to jest aż zabawne. Jak można wymyślać takie rzeczy na innych ludzi. I powiem wam, że nawet czasem tak ukuję bardziej kogoś, żeby jeszcze tak go troszkę pokuć, żeby jeszcze coś tam gadał, bo czasem to są ciekawe, ciekawe historie na swój temat można wysłuchać i naprawdę lepiej podejść do tego tak, że z tego się śmiejemy, niż jak płaczemy, bo naprawdę płakać nie ma co z tego powodu, że ktoś coś tam na nas powiedział. Po prostu śmiejmy się z tego. Śmiejmy się z tego, powiedzmy sobie, no ja idę do przodu, cieszę się z tego, osiągam to, co chcę, to jest moje życie, ja decyduję o swoim życiu, a inni co mówią? W dupie to mam, bo inni decydują o swoim życiu, a jeśli swojego dobrego nie mają i myślą tylko o moim, to co mnie to obchodzi? To przecież ich jest problem, co oni sobie o mnie myślą. Ja wiem, co ja sobie o sobie myślę i ja wiem, jak ja działam, ja wiem, kim ja jestem, czy robię źle, czy robię dobrze. I tyle. A inni co mnie obchodzą? Więc dlatego podejdź tak, jak ja, że nie interesuje cię opinia innych ludzi i po prostu działaj. Rób to, co kochasz, rób to, czego chcesz w życiu. Bo żyjesz tylko raz i to, jak przeżyjesz życie, zależy tylko i wyłącznie od ciebie, a nie od innych ludzi. I nawet jeśli inni ci układają to życie, to zwróć uwagę, że to ty będziesz żyła w tym życiu, a nie tamci ludzie. Oni są tylko przez chwilę w twoim życiu, ale nie przez całe życie twoje. Więc to ty sobie układaj życie. Tylko ty. I nigdy w życiu nie bierz opinii innych ludzi do siebie. Trzymaj się i do zobaczenia w kolejnym materiale. Życzę ci miłego dnia. Hej!